Wiele osób przeżywa dramat w związku z Komunią Świętą, która w wielu kościołach jest udzielana obecnie wyłącznie na rękę. Ludzi tych nie uspokaja żadna argumentacja. To na przykład, że w kościele są dwie formy udzielania Komunii Świętej, do ust lub na rękę, że przez wiele wieków była udzielana tylko na rękę, że nie grzeszy się ani przyjmując Komunię Świętą na rękę, ani do ust, jeśli tylko serce mamy czyste i kochające Zbawiciela. Niepokój pozostaje i są tacy, którzy rezygnują z Komunii Świętej Eucharystycznej i nie przystępują do niej, bojąc się obrazić Chrystusa lub po prostu przeżywają lęk nie do pokonania związany z tym, by pozwolić kapłanowi położyć ciało Chrystusa na swoją rękę. Czy jednak jest słuszne rezygnowanie z Komunii Świętej z powodu udzielania jej na rękę lub jeżdżenie po różnych parafiach, by tam ją otrzymać do ust? Być może lepszym rozwiązaniem byłoby wzbudzenie w sobie odpowiedniego nastawienia, zwrócenie się do Boga w modlitwie i przyjęcie Jezusa w Komunii Świętej, gdyż On pragnie żyć w jedności z nami. Oto przykład takiej modlitwy, którą można w dowolny sposób sformułować w swoim sercu, na przykład idąc na mszę świętą. Jezu, chciałbym Cię przyjąć nie tylko nieskalanym językiem, ale przede wszystkim kochającym Cię ponad wszystko sercem. Nie mam możliwości innego przyjęcia Ciebie, jak tylko przez spożycie Twojego ciała położonego na moją niegodną dłoń. Pomimo różnych moich obaw i lęków, chcę Cię jednak przyjąć, bo Ty pragniesz przebywać w mojej duszy i w moim kochającym Ciebie sercu. Ty po to ustanowiłeś Eucharystię, aby przychodzić nie na moją rękę, ani nie na mój język, lecz aby jednoczyć się ze mną, przychodząc do mojego serca, do mojej duszy. Tam pragniesz znaleźć miłość. Moje serce, pomimo grzeszności, kocha Cię bardzo i pragnie być z Tobą. Przyjmuję więc Twoje najświętsze ciało na moje otwarte dłonie. Niech one będą symbolem mojego kochającego i otwartego na Ciebie serca.
Pomóż mi w ciągu całego życia uczynić tymi dłońmi i rękami wiele dobra dla Twojej chwały. Pomóż mi moim językiem, na którym spoczęło Twoje przenajświętsze ciało, wypowiadać tylko słowa uwielbienia Ciebie, dziękowania Ci, przepraszania Ciebie oraz słowa dobre o innych i dla innych, słowa pociechy, współczucia, dobrej rady, podnoszenia na duchu. Przede wszystkim jednak proszę Cię, aby w moim sercu trwała bez przerwy miłość, pokora i zaufanie Tobie. Pomóż mi wszystko czynić wraz z Tobą, dla Twojej chwały i dla dobra. Amen.